Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Bionic Commando. Moi drodzy, to już jest 10. odcinek. Ja też patrzyłem, jaki mam postęp gry i z tego, co tam zauważyłem, jest 78% postępu gry, więc moi drodzy, niedługo będzie koniec, tak mi się przynajmniej wydaje. Jednak jeszcze na spokojnie mi się zdaje, że 5 odcinków nagramy z tej gry. Dobrze, wow, w końcu jakaś ulica, jakaś cywilizacja. Dobrze, sobie płonie drzewko tutaj. Gdzie mamy iść? Gdzie mamy iść? Nie wiem, chyba tam gdzieś. Pokazuje mi wskaźnik, to... Wow, tam. Podejdę po ten punkcik. Dobra. 2 na 5 znalezienia <clears throat> w okolicy tych punktów. Nie wiem, co to jest.
I'm outside the archive building.
Jakiś wielki budynek.
The largest collection of information in the world. It's the undertaking of projects that make the FSA such a
To jest jak biały dom wygląda. Nawet nie wiem, czy nim nie jest.
I suppose it's seen better days.
So have I.
Że to jest największy zbiór informacji na świecie.
It should be.
Niby.
The building is one of the most heavily fortified in the country. In the perfect place.
A, to właśnie głupie według mnie, że jeżeli czat sobie jakiś leci, ja wejdę gdzieś do jakiegoś pomieszczenia, nawet nie jestem pewien, kiedy tam jakiś filmik nadejdzie. Znaczy filmik. Chodzi o to, że oni jak gadają, co nie?
I'm in the archives.
Nagle na przykład wchodzimy do jakiegoś pomieszczenia i ten ich dialog się nagle po prostu urywa.
Secretary, we're out of time. You have to give Spencer access to the carrier device and have it extracted from the city.
The man's a bionic. He can't be trusted with that kind of power.
Enemy units are approaching. Secretary, authorize access now.
This'll be on your head, Joe. Fine. I'm sending the code to access the main vault.
Mamy jakieś dane odczytać z tego komputerka, co znajduje się na środku.
Access to carrion device denied.
That sucked.
Oj.
Oh.
Zaraz coś się będzie działo, moi drodzy.
We've got company.
Take out every one of those terrorist bastards if you have to.
Załatw każdego z drani. Świetnie. Oj, aż książki nagle spadają. Moi drodzy, coś się zaraz będzie działo. Patrzcie, już idą na mnie. Wow.
No nie, jeszcze ten dobry. Rzucaj! Może dwóch oberwało? Chyba tak. Tam też ich jest pełno. Oj mój Boże, chyba może być ciężko, ciężko dzisiaj. Ale zobaczcie, coś mi tam spadło. Weźmy to coś. Granatnik, okej, przyda się. Tych to mogę tak załatwić w ten sposób. Jednak tych uzbrojonych to ja z tego granatnika będę nawalał. Chyba że zaraz jakiś bionik tu przybędzie. Ojoj. Nie wiem, gdzie ten granat, nie mogę go wyciągnąć. Co jest do diaska? Dobra, mam już. Dobra, jeden nie żyje. Z tych ciężkich. No to jest ten łatwy chyba. O, tu mamy tego ciężkiego. Tu jest jeszcze jeden. Okej. Zejdźmy na dół. <clears throat> Nie wiem, dlaczego gra się, nieraz się trzęsie ziemia. Ciekawe to jest. Może to ma jakieś powiązanie z tym wężem. Okej. Aha, to ten, co już nie żyje. Jeszcze ktoś? Ktoś we mnie nawala, słyszę. Podejdźmy po amunicję. O, znowu coś spadło. Super się gra zapowiada. Dobrze, mamy znowu granatnik. Idą tutaj znowu. Gdzie jeszcze? Za mną? Wow, ile ich tutaj jeszcze jest? Okej. Nie mam granatników. Nie, jeszcze mam jeden. Dobrze, spadł. Spadło coś. O, mamy tą spluwę. No, też się przyda.
Dobrze, moi drodzy, teraz pytanie, jo, jak stąd wyjść? Teraz te drony przyleciały. Oj, oj. Chyba ich zezłościłem. No jak pytanie, czy mam ich zabijać? Chyba nie muszę. Teraz pytanie, gdzie jest jakiś punkt kontrolny. Jednak z tego co widzę, jedyne co mogę wziąć to ten granatnik. A zabijmy parę. One gdzieś tam do góry już poleciały. Wow. Wow, wow, wow. Ich wcześniej nie widziałem. No nie, niemożliwe to, co tutaj się dzieje. Nie no, zaraz zginę. Wow. LOL. Wszędzie, jestem otoczony po prostu. Dobrze, życie, jak najszybciej. Weźmy ten jeden granatnik może. Dużo mi to, powiem szczerze, da, naprawdę. Giń, dziadu, dobrze. Weźmy teraz tu na górę. Okej. Nic nie przyleciało niestety do nas. Dobrze, tamci są słabsi, więc do nich mogę podlecieć. Dobrze, dobrze. Jak na razie nikogo nie widzę. Jednak jakiś taki czerwony punkt mam teraz. Zobaczcie, tam gdzieś jakiś jest punkt. Możliwe, że to jest wróg nasz. Tak, tutaj jest jeszcze jeden. Nawet nie wiedziałem, że na mapce pokazuje nam tych nieprzyjaciół naszych. Dobrze, to był ostatni. Cel osiągnięty, świetnie. Mieliśmy, moi drodzy, właśnie... O, już nam nawet nie pokazuje. Znaleźć i zabezpieczyć urządzenie. Teraz ta misja została wykonana. Znaleźliśmy je i ubezpieczyliśmy je, ale coś się dzieje chyba. Coś słyszę. Nie wiem, dobra. <clears throat> Chodźmy znowu do tego komputerka.
New profile obtained. Validating profile.
A coś się dzieje, zobaczcie.
Profile validated.
Access to carrion device granted.
Do jakiegoś urządzenia mamy dostęp. Co to jest? Jakaś broń, czy o co chodzi? Ciekawe to jest tutaj.
I've sent you coordinates to the extraction point. Hurry, Spencer. We're almost done here.
Sounds reasonable. Just point me in the right direction.
No właśnie, to ten dziwny wąż chyba. Bo jak wtedy go zauważyliśmy ostatnim razem, to taki tunel był podobnie wydrążony. Dobrze, chodźmy dalej. Ale gdzie mamy iść? Jakiś punkt, na razie nic tam nie pokazuje.
Joe, I've been in here long enough. Tell me what you know about Emily.
Keep your eyes on the prize. She's been gone for 12 years. You can wait another 12 hours.
I knew it. Full of shit. You don't know anything.
You'll get your information when the mission is accomplished. It'll be worth the wait.
Wow, wow, wow. Się nie mogę niczego chwycić porządnie. Wow. To widzieliście? Tutaj coś się będzie działo. Dobrze, zejdźmy na dół. Chyba tutaj możemy zeskoczyć śmiało. No, co jest? Dobrze, mam granat. Tam mamy jakiś punkt kolejny. Więc podejdźmy tam. Dobrze, wejdźmy. Wow, na ten placyk. Czekajcie chwilę, muszę się rozhuśtać. Jakiś parking jest. To dużo przestrzeni jak dla mnie. Wow, coś się dzieje. Wow! Dobrze, wow, teraz autem to oberwę. Zobaczcie, to jest ten wąż masakryczny. Dobrze, moi drodzy, zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka. No i będzie się działo. Dziękuję jeszcze raz za uwagę.
There's no way out.
No i zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania oraz zapraszam już do was na kolejny odcinek już jutro.
My pleasure.
Trzymajcie się, cześć!